Lata studiów niczego pana nie nauczyły.
Podoba mi się na pierwszym roku.
To niech się pan... To niech się pan specjalnie nie odzwyczaja. No dobrze, hmm, co my tu mamy? Ohoho, widzę, że po dotychczasowym przebiegu pana nauki czeka nas dzisiaj horror.
Musi być pan przygotowany na wszystko.
A czy pan jest przygotowany na cokolwiek?
Nie, no ja się uczyłem, ale wie pan, jak to jest w akademiku. Mieszkam w jednym pokoju z trzema kolegami. I ten jeden jest ze wsi, i ten, co jest ze wsi, to trzyma świnię pod łóżkiem. Ta świnia chrząka, to łóżko się trzęsie, na tym łóżku leżę ja. Mi oczy latają, nie mogę czytać. Drugi kolega ma astmę i też chrząka, nawet podobnie jak ta świnia, do tego stopnia, że kiedyś chciałem od świni stówę pożyczyć.
I co, udało się?
No co pan od świni? No ja tylko pięćdziesiąt. Więc ta świnia chrząka, ten kolega chrząka, jak nie chrząka, to śpi, jak śpi, to chrapie, a trzeci kolega wnosi styropian z całego miasta, bo dorabia przy ocieplaniu bloków. Ten styropian trzeszczy, ta świnia chrząka, tamten chrapie. Jak to się wszystko na siebie zwali, to i trzeszczy, i chrząka, i chrapie jednocześnie, no i weź tu się ucz! No weź tu się ucz! No ale ja się uczę.
No to nie wiem, to niech pan może spróbuje zamknąć się w sobie.
Kiedyś jak tak leżałem bez ruchu, to mnie świnia zaczęła gryźć. Myślała, że nie żyję, aż w końcu głupia powiedzie, złapie za rękę i trzyma, no. Chyba tylko w dziekanacie jest większy pieprznik niż u nas.
Kolego Dzwoniec, niech pan nie narzeka na dziekanat, bo chyba tylko dzięki niemu uda się panu skończyć te studia. No dobrze, niech mi pan może na początek zreferuje sytuację Francji w dziewiętnastym wieku.
Kogo, kogo, kogo? Pan tak niewyraźnie le powiedział, kogo?
Francji! To takie państwo między Hiszpanią a Niemcami.
A nie odwrotnie? Coś tam. E, no Francja to ja wiem. U nas nawet ta nasza świnia mówi po francusku, jak się kopnie tak ui, ui. No, tak mówi. A potem znowu po polsku.
Niesłychane!
No, tak mówi, no. Y, to czyli Francja. No nie Węgry?
No nie no, Francja.
Mhm. Nie no, czemu ja pytam? Ja mogę mówić o wszystkim. Mogę mówić o Węgrzech, mogę mówić o Francji, mogę mówić o Węgrzech.
Wolałbym o Francji jednak.
No, no jak pan woli, no to pana wybór. Pan poniesie konsekwencje.
Tak.
E, czyli co, ruszamy, tak?
No, tak.
Ale mi pan w głowie skołował. Już w końcu nie wiem, na czym stanęło. Czy na Węgrzech, czy na Francji, czy na Węgrzech, czy na Węgrzech.
Podpowiem panu, stanęło na Fran...
Grzech.
Si, na Francji!
Dobra, no niech będzie Francja. Nie będę się kopał z koniem. E, czyli co, zaczynamy, tak?
No jakby pan mógł?
Sytuacja Francji była... Yy, yy, jakby to... Yy, no, ten... Yy, yy, tak, tak, słucham, co?
Kolego Dzwoniec.
Ja chciałbym panu, nie chciałbym panu przerwać.
No, no, bardzo dobrze, ja oczekuję, proszę się wtrącać, pomagajmy sobie.
No właśnie, pomogłaby mi odpowiedzieć na pytanie, czy to wszystko, co pan wie na ten temat?
Tak, śmiało. Nie. Nie. Chociaż nie ukrywam, że to, że to zdecydowana większość.
A może by pan spróbował rozwinąć temat?
Ech, profesor, wiedza co forsę bierze. Czyli rozwinąć temat, a na czym skończyłem?
Eee... O właśnie to.
Eee, czyli to już mówiłem, tak? No to umówmy się, że trójka już jest, powalczymy teraz o piątkę.
Tak.
Sytuacja Francji była w bardzo trudnej sytuacji.
Kolego Dzwoniec, muszę przyznać, że pod względem językowym to było naprawdę brawurowe zdanie.
Dziękuję. Jeszcze coś? Ale pan ciśnie. A więc sytuacja Francji była w bardzo trudnej sytuacji. Podobnie sytuacja wyglądała na Węgrzech, gdzie pułkownik Rakoczy wkroczył do Budapesztu, aby tam pod pozorem spotkania się z generałem Benem polski ślad.
Kolego Dzwoniec, nie chcę już ani słowa słyszeć o Węgrzech.
Hitler był najgroźniejszym z hitlerowców, ale Drzymała robił go w wała.
A w jaki sposób?
No miał wóz, miał wóz, się chowa raz pod wozem, raz na wozie, więc Hitler zagląda, gdzie jest Drzymała, gdzie jest Drzymała, bo jest Drzymała, a Drzymała pod wozem, pod wozem, pod wozem. Tyle go Hitler widział. Dzielny Drzymała dał nogę. Następnego dnia był już w Budapeszcie. A tam miał się spotkać z pułkownikiem Rakoczym, ale pod pozorem spotkania się z generałem Benem polski ślad wy, wy, wyruszyć Ikarusem. Słowianie żyli w domach z drewna, z których dym wychodził mniejszymi otworami, a Słowianie większymi. Chyba że któryś był mniejszy Słowianin, to wiadomo, razu z dymem. Gdy chcieli rozpalić ogień, to pocierali o siebie krzemień o krzemień, no chyba że któryś był leworęczny, to wtedy wiadomo odwrotnie. A pod spód podkładali stare gazety. To się jarało, się wszystko paliło. Trudno było rozpalić takie ognisko, ale Słowianie byli wytrwali. Dlaczego? Dlatego, bo mieli narządy z kamienia.
Aha, dobrze pan mówi, kolego Dzwoniec, ale jaki to ma związek z Francją?
Mhm, mhm. Dobre pytanie. W ogóle pan mi się podoba, widać, że pan słucha. Jaki to ma związek z Francją? Ten kamień, tak? Jaki ma związek? Radziecki? Nie. Nie. Jaki ma związek kamień z Francją? Stara francuska bagietka jest twarda jak kamień. Jak ją połknął generał Świerczewski, no to się kurom nie kłaniał, no bo jak lecą kury, chce się ukłonić, a tu stoi bagieta w człowieku. W ten sposób dostał trzy kule w brzuch. To była chyba zasadzka Stowarzyszenia Ordynacka, ale Świerczewski nie gapa dlaczego? Dlatego, bo się odgiął, strzelił z łuku jakiego górskiego i w ten sposób padł upragniony dla Francji de Gaulle. De Gaulle! Zinedine Zidane, oui, oui, oui! W ten sposób de Gaulle. Tak.
Koniec. To znaczy, może ja czegoś nie, nie doczytałem, albo ta świnia mi książkę zjadła. Tak, świnia. Tak se. Co pan tak zamilkł? Zatkało pana?
Postanowiłem uczcić tę tragedię minutą ciszy.
Czas minął. Co dostanę?
Prasłowiańską pałę.
Jak? Mi pałę? Nie, dlaczego? Nie, nie, nie.
Wi, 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 ah.